Dobrze, co ona chce? Chce z kimś poflirtować, chce z kimś barabara, chce poznać kogoś nowego i chce rozpocząć karierę obiboka. Kariera obiboka i, o nie, legenda sportu. No to nie spełni swojego marzenia życiowego. Ach, jak większość Karyn. Dobra, to pasuje upolować pierwszego tatusia. A, chwila, bo tu jest jeszcze jedna ważna rzecz. Haha! Trzeba rozdać te rzeczy. I słuchajcie, ja tutaj mam taką myśl, że ona w międzyczasie jeszcze będzie miała tak. I to jest zupa na pocieszenie, wolniejsze zanikanie, brak opieki społecznej. Nie, bo to jest... A gdzie była turbopłodność? Też chyba w tym. Ta turbopłodność było, jak się wzięło tak na maksa wszystko. Ale błaganie opieki społecznej może się przydać. Tylko tyle, że my mamy mało punktów do rozdania. Także będziemy musieli chodzić na sernik, żeby mieć za każdym razem bliźniaki. <laughs> Tak, fight lampek na ścianie. Piękna dama, mefedronie. Najlepsza, jaką stworzyłam. A właśnie, turbopłodność jest wszystko tylko przy aspiracji rodziny i to inaczej. To wrzucamy wszystko we flirt. I żeby dała radę, to musimy jej dać jakieś wolniejsze zanikanie potrzeb. Ewentualnie możemy z niej zrobić chwilę Janusza biznesu. Chwila, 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 chwila. Tutaj co jest? Zdolny negocjator, wolniejsze zanikanie zabawy i doradca finansowy może zarabiać. Interakcja dostępna za każdym komputerze, zarabiać nieco kasy. O. Dobra. Teraz ona musi otworzyć biznes. A tutaj przecież w mojej karynarni tutaj miałam. Pięknie. Chwila, chwila, chwila. Przedsiębiorstwo. Otwórz przedsiębiorstwo domowe. Siema, Ravenku. To taka przedsiębiorcza Karyna. I psa miałam kupić, żeby miał kto na mnie robić.
Kushivalo. In Trabasan.
Siema, Spieczu.
Na razie zamknij lokal.
Oh.
O nie, już rachunki przyszły i gazety i wszystko. Dobra. Napełnij miskę. A pani Karyna to co tutaj? Rozmawiaj. Poznamy kogoś nowego. To będzie moja ulubiona, najlepsza przyjaciółka. Zabawiaj dowcip. <gasps> Mamy pierwszego tatusia, słuchajcie. Jest. Zabawiaj dowcip. O, moja przyjaciółka mnie nie lubi.
Skinny.
<gasps> Zdobyć brązową rankę kosmetyczki.
Ah.
Co oni tam piątki przybijają? Jeszcze nikt mnie nie zaliczył. O, i dostałam komputer, dobrze. O, nie może dojść. <laughs> Może dlatego, że koleś jest rudy. Zabawiaj. Zawsze wszystko trzeba zaczynać dowcipem. To taka, wiecie, gra słów. O, potrzeć ci lampę, maleńki. <laughs>
Is it Uma?
Mam bardzo silne nadgarstki, lekarz stwierdził.
Flatos.
O, aż ci muzyka zagra, tak będę tarła. Co to jest? Co tu biega? Shiba. A Shiba to nie był taki król kotów czy coś? Nie, ja sobie swojego rasowego kupię. To nie ty masz dojść, tylko on. W sumie racja. Flirtuj. Zagwiżdż, tam będę subtelna. Ulala! A, zainteresowany jest, proszę bardzo. Kto mi się tam do domu dobija? Się ledwo człowiek wprowadził. Słuchajcie, ja chwilę, wyłączę chyba widzenie tych parceli obok. Mi tutaj się ciągle zasłania. Chyba że się przyzwyczaję jakoś inaczej. Po pierwsze wezmę sobie to. <gasps> O nie! Ona chce go przelecieć pierwsza. To jeszcze panią podatnik tutaj proszę przywitać. Bardzo dobrze. Pracuj jako stylistka. <laughs> Ja was wystylizuję. Kto pierwszy? Kto na pazurki dzisiaj? Komu trwałą? Ustal cenę.
Sonia.
<laughs> Nie może dojść znowu. Proszę ładnie ustalić cenę.
Co ona tam smaruje? Cena przeciętna drogo, przecież ja super robię. Co? 62 za stylizację? Nie, tego już nie musisz robić, dobra. To jeszcze tutaj muszę sprzedawać zabawki z OLX-a. I to, co za darmo wyżebrałam. No i będę musiała obrazy zaznaczać. Za mały ten lokal, nikt się nie mieści, no trzeba będzie chyba go powiększyć.
Yakatsamana.
To ja pracuję jako stylistka. Młociu, masz biznes zamknięty, ja to widzę, że jest zamknięte, ale oni się, widzicie, zastanawiają. A nie, nie zastanawiają się, bo jest zamknięte rzeczywiście, dobra. To zaraz się to ogarnie w takim razie. To otworzę, najpierw muszę dziecko zrobić. O proszę, sąsiedzi przyszli. Powitaj. Aha, to jest w ten sposób. To Jaćkę Kowal powitaj. O, kolejny. Nerwusa. Zaraz powiększymy lokal w takim razie. Tylko pytanie, gdzie przemebluję dzieci. Chyba że lokal po prostu dam bardziej do przodu. Okej. Wszyscy są przywitani, to ja tutaj Rudego bajeruję dalej. Sklebiaj, podziwiaj. Ło, leci na mnie, dobra, dobra. Rudemu rzadko ktoś komplementy mówi, więc on to kupuje, nie? <laughs> Pogawędka. Zabawiaj, dowcip. Obejmij. Nie no, obejmij trochę za wcześnie. To jest dwójka, słuchajcie. Oczaruj. Pita Pita Chan. O Młociu, ostatnio przetestowałem Vampire Masquerade Bloodlines. Działa na anti-ribitu? Co kurde? <laughs> Serduszków w penis czekam. To trzeba będzie najpierw Krzysia skończyć Pita Chan w takim razie. Tak, bo oni tutaj... To nie jest przypadek, ja myślę. Myślę, że to jest takie wymyślone przez tą grę, żeby oni się zawsze spotykali u kogoś. Ale w tym momencie nie są nam potrzebni do niczego, bo ja flirtuję. <gasps> Proszę bardzo. Hej, matka, czy wiesz, że pracuję w magazynie sprzedającym przecenione meble? Jak potrzebujesz czegoś, to załatwię ci coś po niskiej cenie. Bierę. Zabawiaj dowcip. Patrzajcie, on już na mnie leci. Ja już go tutaj bałamucę. Gładka gadka. Dobrze, że nie gładkie gadki, bo mi się troszkę przestraszyła. Tak, całe miasto się przyszło na imprezę do Karyny.
O nie, co on tak nie chce? No i przez niego nie mogę dojść teraz. Rozmawiaj. O nie, on już mnie nie chce. Coś chyba wyczaił pismo nosem. To ja go tutaj pozabawiam trochę. Porozmawiam z nim. Ja wiem, bo on może być głodny. Facet bez jedzenia to wiecie, on nie jest zbyt chętny. To ja im dam drugie śniadanie. Podaj drugie śniadanie. Kanapki z szynką. <laughs> Gromem Młociu, teraz po skończeniu złodzieja to chyba czas na dwójeczkę, tak <laughs> do 2030 da się zorganizować. O nie, lać mi się chce. Żadnych kanapek, najpierw siku. Trzeba mieć w życiu priorytety. O nie, ktoś mi kibel zajął! Wynocha z mego kibla. Won! Skorzystaj. Dobra, zdecydowanie trzeba karynarium powiększyć. I podać im wszystkim kanapeczki. Bo głodny facet to zły facet. Te już jak się obsadziły. Tuściochy jedne chcą wpierdzielać. Wyczyścił kibel po sobie, jaki porządny. Pewnie gej. <laughs> Karynarium będzie najlepsze. O, i proszę, i kanapeczki. To jest coś, czego mi brakuje w wszystkich Simsach, że oni robią jedzonko i podają je tak ładnie do stołu, każdemu po kanapeczce. Witaj, kochanie. Podobno Simowie w tym mieście szukają miłości. Przybywam, by pomóc. Dzięki moim zdolnościom wróżbiarskim potrafię znaleźć idealną parę dla każdego Sima. Sprzedaję także specjalny eliksir, który sprawi, że każdy, kto się nim spryska, z łatwością podbije serce wybranej osoby. Ja już mam to w genach. Z łatwością podbijanie serc innych ludzi. Ale to i tak sobie kupię, tak wiecie, feromonki, nie? Bo muszę dziecko zrobić. Zaproś na randkę w ciemno, kup eliksir miłosny. 1. O kurde, za 350?
Rawe? Ah. Nipna friend.
Teraz zobaczymy, jak to zadziała. Wypij eliksir miłosny. Taka piguła gwałtu, tylko tyle, że działa na innych. O, ten już mówi o swoich pociągach. Dobra, to ja go znowu tutaj popodziwiam. Pozabawiam. Poflirtuję z nim i zobaczymy, co z tego wyniknie. A, miałam to badziewie wyłączyć. Chwila, chwila, chwila. Poziom oświetlenia, detali, bla, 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 odbicia światła. Ukrywanie obiektów to chyba nie tu. Przewijanie.
Opcje podglądu parceli. O jest, sąsiedzi są wyłączeni. Dziękuję. To studnia, jak już będziemy mieć milion hajsów. Co tu się... Aha, bo to jestem tak piękna, że kwiaty pod mymi stopami rosną. <gasps> Jeny, jak w życiu. <laughs> Ja w życiu też tak mam, słuchajcie. No coś na niego ten eliksir nie chce działać. Przeleć mnie w końcu. To może ten będzie łatwiejszy. Zabawiaj dowcip. Więcej. Gest. Piąteczka. Oj, chyba eliksir przestał na mnie działać. Jak to tak? No i jeszcze mi jest przykro w życiu przez niego. No wszyscy na mnie lecą, tylko nikt nie chce zrobić mi dziecka, no. O, ale ten jest jakiś łatwiejszy, przystępniejszy. <laughs> Eliksir nie chce działać bez rudy, coś może w tym jest. Ale ten przynajmniej lubi moje dowcipy. Może ja dokończę tą kanapkę. Taką tam z podłogi, żeby się nie zmarnowało. Ktoś dzwoni. Może ktoś chce mnie na randkę zabrać. O nie! Starucha rąbnęła mi moją kanapkę z szynką. I to taką ugryzioną jeszcze. Musi być naprawdę głodna. Weź, że ty to odbierz, kobito. Czemu do mnie dzwonisz? A jesteś magikiem, rozumiem. A co potrafisz zaczarować? A potrafisz majsterkować, to później. Później mi zmajstrujesz. Hej, przedmieście ma nowe miejsce, w którym można się zabawić. Wpadniesz tam? Jakby to była randka, to bym brała. Na razie zostanę, bo wiem, że to nie jest randka. Schlebiaj, podziwiaj. Chodź, będę miała wnuka mrocznego kosiarza. Tak, będzie mi klepał kluczem po kasku. Pozdrawiamy Zmorę bardzo serdecznie. Twoje zdrówko również. Trochę hajsu na testy ciążowe. <laughs> Bo może 100 Baby Challenge. Myślę, że to będzie do ogarnięcia, tylko czy safe to uciągnie. Mówiliście, żebym na niego jakiegoś super swojego skilla użyła, tylko że ja nie jestem pewna, czy to chce działać. Co skarży się? Jak wam nie pasuje, to wyjść. <laughs> Oczaruj, zagwiszcz, ale to mam tylko oczaruj. A jeszcze to było to takie coś, co mi przysługuje ze skilla przecież.
Zapytaj, zaproś, graj, opowiedz historię. Rozmawiaj, obejmij. To inaczej, słuchajcie. To ja go zaproszę na randkę. A, czemu to nie chce działać? Co nie... A, więcej. Czemu nie mogę? Jest więcej. Halo, proszę się nie ciąć. Zaproś na grupę tymczasową? Nie. Zapytaj. Ile masz pieniędzy? Umówisz się ze mną.
Flappy.
Juri, friend, is
Evelyn. Tabum. Revotella.
No nie wierzę, nikt mnie nie kocha. A gdzie mój czar, wdzięk i urok?
Hello, hello, Zolanya.
Jigatador.
Dobra, wszyscy wynocha.
Huh? Oh.
Więcej pożegnaj się z wszystkimi. Precz mnie stąd, muszę swoje karynarium powiększyć i coś zjeść. Posprzątaj. Teraz się ładnie umyję. Ej, powiedziałam wszyscy wynocha. Zapraszasz mnie na noc, ale nie dajesz mi spać. Wychodzę. Nikt cię nie zaprosił, stara torbo. Posprzątaj. Chociaż nie wyliż do czysta, co się ma marnować. Przecież głodna jestem. O. I co, i zeżarła ten talerz. A tu jest wyliż do czysta? Nie. Posprzątaj. Dobra. To w takim razie zjedz obiad. Makaron z serem.
Flabberglash.
Ta, zrobili sobie plac zabaw u mnie. Wynocha. Wszyscy wynocha.
Is to friend Kremlin.
<laughs> O nie! Ale słuchajcie, jest tego dobra strona. Przyjedzie strażak. Gaś ogień. Flirtuj. O, flirtuj. Przyjrzyj się Simowi. Rozmawiaj, pogawędka. Trzeba mieć w życiu, słuchajcie, priorytety, nie?
Ufa Tweerab Stum Rabanen.
Daj napiwek. 25, bo jestem biedna.
Kadam.
Ale ona mi dziecka nie zrobi. W dodatku jak zrobi, to na pewno ucieknie. To ja idę jeść.
Go salad.
Nie dostaniesz napiwku, bo nie robisz dzieci. To nara. W dodatku jesteś nudna.
Oh.
O, nom, nom, mój pyszny makaron z serem. Co ja wam mówiłam? Wynocha wszyscy.
Mihem Rufe.
Patrzcie, jak jem. O, ta już chciałaby pornola jakiegoś skręcić. Nie ma pornoli.
Horky oopse when.
Tish
Oni wyjdą kiedyś, czy nie?
It's well red.
<laughs> Spieczony, coś w tym jest.
So, Obla, Taba, Soma,
Przygotujmy się na 200 000 sposobów na śmierć przy kuchence. Nie, to są te części, gdzie jeszcze Simsy ogarniają.
Blessing.
No, strażak niestety jest kobietą. No ale przynajmniej może być jeszcze na przykład śmieciarz. Zjesz to ty w tym życiu? Nie zaprosiłam cię na noc, idź stąd. Ciebie też nie. Do zobaczenia. Pff, się obrazili na mnie.
Lacto.
Orety, bo zaśmierdłam się od tego pożaru. A ten co chce? Wita mnie. No to cześć.
Falatib.
Do widzenia. No to super mnie przywitał. Dobra, idź się umyj, Karyna. Idź coś zjeść. Zapiekanki, to się znowu źle skończy. Dobra. Odtyć się troszeczkę. Czy ty możesz malować? O, jestem w złym nastroju. To co ty możesz robić? O, rety. Nic jej nie cieszy. To niech się prześpi.